Witam Państwa bardzo serdecznie na sesji Rady Miejskiej. Sesja dzisiaj została zwołana w trybie nadzwyczajnym. Miał wniosek pana burmistrza, do Rady wpłynął wniosek z porządkiem obrad dzisiejszej sesji. Także witam panów burmistrzów, nie ma, ale witam panią sekretarz, witam panią skarbnik, witam kierownika referatu, witam wszystkich radnych, witam panią mecenas, witam tutaj panie z biura, które obsługują naszą sesję, witam mieszkańców, którzy nas oglądają i otwieram osiemdziesiątą pierwszą sesję Rady Miejskiej. Proszę Państwa, żeby sesja była, żebyśmy mogli podjąć uchwałę, musimy stwierdzić kworum na naszej sesji. Wszyscy są zalogowani? Obecnych jest trzynaście osób, nieobecne dwie osoby, wiesz, uchwały podejmowane będą prawomocne. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu, a przedstawię Państwu teraz porządek obrad. Porządek obrad dzisiejszej sesji. To mamy tak, w punkcie pierwszym otwarcie i stwierdzenie prawomocności obrad, w punkcie drugim rozpatrzenie projektu uchwały zmieniającej uchwałę budżetową miasta Bukowno na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok numer sześćdziesiąt osiem przez czterysta cztery przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Miejskiej w Bukownie z dnia dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W punkcie trzecim rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały numer sześćdziesiąt osiem przez czterysta pięć przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Miejskiej w Bukownie z dnia dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej miasta Bukowno. W punkcie czwartym rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zarządzenia wyborów do zarządu osiedla Wodąca i w punkcie piątym zakończenie obrad. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu drugiego. Mamy tutaj rozpatrzenie projektu uchwały zmieniającej uchwałę budżetową miasta Bukowno na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok numer sześćdziesiąt osiem przez czterysta cztery przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Miejskiej w Bukownie z dnia dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Proszę Państwa, uzasadnienie. W budżecie miasta na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok wprowadza się następujące zmiany. jeden. W planie dochodów proponuje się podpunkt jeden. Zwiększenie dochodów w dziale siedemset pięćdziesiąt Administracja Publiczna, dochody majątkowe, środki otrzymane z państwowych funduszy celowych na finansowanie lub dofinansowanie kosztów realizacji inwestycji i zakupów inwestycyjnych jednostek sektora finansów publicznych o kwotę dwieście czterdzieści dziewięć tysięcy sześćset czterdzieści osiem złotych dwanaście groszy. W związku z opublikowaniem przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych ostatecznej listy zadań w ramach programu Dostępna Przestrzeń Publiczna i uzyskaniem dofinansowania przez gminę Bukowno do zadania pod nazwą Poprawa dostępności usług publicznych poprzez dostosowanie wejścia głównego do Urzędu Miejskiego w Bukownie do potrzeb osób z niepełnosprawnościami, zasadnym jest zwiększenie dochodów o kwotę dwieście czterdzieści dziewięć tysięcy sześćset czterdzieści osiem złotych dwanaście groszy.
Dwa. W planie wydatków proponuje się podpunkt jeden. Zwiększenie wydatków w dziale sześćset Transport i Łączność, rozdział sześćset szesnaście Drogi publiczne, gminne, wydatki majątkowe, wydatki na inwestycje i zakupy inwestycyjne o kwotę sześćdziesiąt jeden tysięcy sto pięćdziesiąt złotych. W związku z przeprowadzonym postępowaniem przetargowym i otwarciem oferty złożonej na wykonanie zadań pod nazwą Przebudowa drogi gminnej K dwanaście zero zero pięćdziesiąt dziewięć wraz z przejściem dla pieszych w miejscowości Bukowno, gmina Bukowno, proponuje się zwiększenie wydatków o kwotę sześćdziesiąt jeden tysięcy sto pięćdziesiąt złotych. W dziale administ-, w dziale siedemset pięćdziesiąt Administracja Publiczna, rozdział siedemset pięćdziesiąt dwadzieścia trzy Urzędy Gmin, wydatki majątkowe, wydatki na inwestycje i zakupy inwestycyjne o kwotę dwieście czternaście tysięcy siedemset czternaście złotych. W związku z przeprowadzonym postępowaniem przetargowym i otwarciem oferty złożonej na wykonanie zadania pod nazwą Poprawa dostępności usług publicznych poprzez dostosowanie wejścia do głównego do Urzędu Miejskiego w Bukownie do potrzeb osób z niepełnosprawnościami proponuje się zwiększenie wydatków o kwotę sto czterdzieści cztery tysiące dwieście czternaście złotych dla zadania pod nazwą Adaptacja budynku po banku spółdzielczym z przeznaczeniem na działalność Urzędu Miejskiego w Bukowni. Zachodzi konieczność wykonania dodatkowych robót. Wobec powyższego proponuje się zwiększenie wydatków o kwotę siedemdziesiąt tysięcy pięćset złotych. W planie wydatków majątkowych wprowadzone zostały zmiany polegające na jeden. Zmniejszeniu wydatków w dziale dziewięćset Gospodarka komunalna i ochrona środowiska, rozdział dziewięćset zero cztery Utrzymanie zieleni w miastach i gminach, wydatki na inwestycje i zakupy inwestycyjne o kwotę dwadzieścia pięć tysięcy złotych na zadaniu pod nazwą Budowa miejsc postojowych, rozbudowa placów zabaw, ulica Olkuska, ulica Niepodległości, ulica Sławkowska, ułożenie bezpiecznej nawierzchni, urządzenie terenów zielonych. Dwa. Zwiększenie wydatków w dziale sześćset Transport i łączność. Rozdział sześćset szesnaście Drogi publiczne gminne, wydatki na inwestycje i zakupy inwestycyjne o kwotę sześćdziesiąt jeden tysięcy sto pięćdziesiąt złotych na zadaniu pod nazwą Przebudowa drogi gminnej K dwanaście zero zero pięćdziesiąt dziewięć ulica Spacerowa wraz z przejściem dla pieszych w miejscowości Bukowno, gmina Bukowno. W dziale siedemset pięćdziesiąt Administracja Publiczna, rozdział siedemset pięćdziesiąt dwadzieścia trzy Urzędy Gmin, wydatki na inwestycje i zakupy inwestycyjne o kwotę dwieście czternaście tysięcy siedemset czternaście złotych na zadanie pod nazwą Poprawa dostępności usług publicznych do dostosowania wejścia głównego do Urzędu Miejskiego w Bukownie do potrzeb osób z niepełnosprawnościami o kwotę sto czterdzieści cztery tysiące dwieście czternaście złotych. I B. Adaptacja budynku po budynku spółdzielczym z przeznaczeniem na działalność Urzędu Miejskiego w Bukownie o kwotę siedemdziesiąt tysięcy pięćset złotych. W dziale siedemset pięćdziesiąt cztery Bezpieczeństwo publiczne i ochrona przeciwpożarowa, rozdział siedemset pięćdziesiąt cztery dwanaście Ochotnicze Straże Pożarne, wydatki na inwestycje i zakupy inwestycyjne o kwotę trzy tysiące złotych na zadanie pod nazwą Przebudowa ogrzewania w remizie O S P w Starym Bukownie.
cztery. Wprowadzone zostały stosowne zmiany w załączniku numer cztery plan przychodów i rozchodów budżetu miasta Bukowno na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok w sposób określony jak w załączniku numer cztery do niniejszej uchwały. Planowane przychody budżetu zostaną zwiększone o kwotę dwadzieścia sześć tysięcy dwieście piętnaście złotych osiemdziesiąt osiem groszy jako wolne środki, o których mowa w artykule dwieście siedemnastym ustęp drugi punkt szósty ustawy. W załączniku numer pięć dochody i wydatki związane z realizacją zadań zleconych z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych odrębnymi ustawami na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok w sposób określony jak w załączniku numer pięć do niniejszej uchwały. W załączniku numer czternaście zestawienie planowanych kwot dotacji udzielanych z budżetu miasta Bukowno w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim w sposób określony jak w załączniku numer sześć do niniejszej uchwały. W załączniku numer szesnaście plan dochodów, rachunku dochodów jednostek budżetowych oraz wydatków nimi finansowanych na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok w sposób określony jak w załączniku numer siedem do niniejszej uchwały. W załączniku numer dziewiętnaście środki z Funduszu Pomocy i wydatki nimi finansowane w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w sposób określony jak w załączniku numer osiem do niniejszej uchwały. W załączniku numer dwadzieścia środki z Funduszu Pomocy z tytułu wsparcia jednostek samorządu terytorialnego w realizacji dodatkowych zadań oświatowych związanych z kształceniem, wychowaniem i opieką nad dziećmi i uczniami będącymi obywatelami Ukrainy i wydatki nimi finansowane w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w sposób określony jak w załączniku numer dziewięć, numer dziewięć do niniejszej uchwały. Proszę Państwa, otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Kto z Państwa chce zabrać głos? Proszę bardzo, Pani Gizela.
Dzień dobry wszystkim. Panie Przewodniczący, Szanowni Radni. Chciałam dopytać w związku ze zmniejszeniem tych środków na rozbudowę placów zabaw przy ulicy Sławkowskiej między innymi. Czy to oznacza, że w tym roku już nic tam nie będzie robione oprócz tego, co zostało zrobione? Na jakim to będzie etapie? Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie Przewodniczący. Może dam Panu kierownikowi się wypowiedzieć.
W tym roku, dzień dobry wszystkim. W tym roku planujemy jeszcze utwardzić ten teren i przenieść siłownię. Także nie jest to, to zakończone, także to, co było zaplanowane, czyli ta siłownia, przeniesienie siłowni, dalej to jest aktualne i w tej chwili dyrektor już dostał polecenie i ma to jak najszybciej robić.
To jest związane z...
Dziękuję bardzo Pani Skarbnik i Panu Kierownikowi. Pani Liliana Grzanka, proszę.
To samo pytanie, tylko dotyczące ulicy Olkuskiej, bo tu kolejny raz już jest zmniejszana ta kwota.
Znaczy, jeżeli chodzi o ulicę Olkuską, to powinnam zaprosić Panią kierownik ochrony środowiska, na jakim etapie są przygotowania do placu zabaw.
Nie ma.
Natomiast kwota zmniejszająca była koniecznym zapotrzebowaniem pani kierownik na inne wydatki bieżące, gdzieś tam miała jakieś braki. Natomiast no, ewentualnie zorientuję się i udzielimy pani odpowiedzi po sesji, dobrze?
I jeszcze jedno pytanie, bo tutaj mamy też plan, planowane
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
ułatwienie dostępu tutaj do urzędu osobom niepełnosprawnym, a na czym konkretnie to będzie polegać? Podjazd, czy winda, czy...
Tutaj będzie wybudowana w korytarzu winda, taka, taka krzywoliniowa, przyścienna.
Dziękuję.
Tak.
Dziękuję bardzo. Pan Rosa, proszę.
Ja chciałem dopytać <clears throat> o zadanie, bo tam przeznaczamy siedemdziesiąt tysięcy na adaptację budynku po banku spółdzielczym. Jakie tam dodatkowe roboty będą jeszcze wykonywane?
Pani, no dobra, proszę, dobra.
Jest to, jest to szereg różnych robót, bo to w trakcie wystąpił, ponieważ to był stary budynek. W trakcie na przykład odkrywki dachu wyszło, że gdzieś tam są pod, na poddaszu jakiś gruz, który trzeba na przykład usunąć. Tego to nie było przewidziane w projekcie. To zostało już zrobione, ale no to trzeba było zrobić.
Usunięcie zawilgocenia.
Jest, było, okazało się, że jest słaba izolacja w piwnicach i trzeba było zrobić iniekcję ścian fundamentowych, aby po prostu nie, nie podciągała, ściany nie podciągały wilgoci w trakcie opadów czy, czy po opadach. Było na przykład, musieliśmy zapłacić gazowni za wykonanie przyłącza gazowego. Też to nie było ujęte w projekcie. Były na przykład sprawa odwodnienia tam od strony policji, są szachty. Obawialiśmy się przy opadach na przykład deszczu do tych szachtów naleci sporo wody i może wpłynąć po prostu do pomieszczeń tych piwniczych. Dlatego tam dorobiliśmy na przykład kawałeczek kanalizacji.
Podbicie fundamentu.
Proszę.
Podbicie fundamentu.
To już wcześniej też mówiłem, już w projekcie było przewidziane podbicie fundamentu, ponieważ na etapie już samego projektowania obawialiśmy się, że bo to jest stary budynek, że mogą być kłopoty z fundamentowaniem. W trakcie odkrywek, pogłębiania posadzek okazało się, że rzeczywiście na szczęście nawet pod ścianami nie było fundamentów. Musieliśmy niektóre ściany wyburzyć, robić fundamenty i stawiać od nowa ściany na przykład, nie?
Dziękuję bardzo. Czy ktoś ma jeszcze chce zabrać głos?
Ja może spytam.
Proszę pan Stróż.
Ja chciałbym spytać, kiedy jest przewidziany termin oddania tego budynku do...
Przewidywany termin, panie radny, to dziesiąty listopad tego roku.
Dobrze, dziękuję.
Dziękujemy. Czy ktoś z Państwa jeszcze chce zabrać głos? Nie ma, to zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania.
Pani Skałka. Za trzynaście, trzynaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Uchwała została podjęta. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu trzeciego porządku obrad. Mamy tutaj rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały numer sześćdziesiąt osiem przez czterysta pięć przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Miejskiej w Bukownie z dnia dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej miasta Bukowno. Gdzie mam uzasadnienie?
Drugie, zaraz po projekcie.
W związku z wprowadzonymi zmianami w planie dochodów i wydatków budżetu miasta na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok aktualizuje się wartości wieloletniej prognozy finansowej miasta Bukowno w zakresie dochodów bieżących i majątkowych oraz wydatków bieżących i majątkowych. Planowane przychody budżetu w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim zwiększone zostają o kwotę dwadzieścia sześć tysięcy dwieście piętnaście złotych osiemdziesiąt osiem groszy, stanowiącą niewykorzystane środki pieniężne na rachunku bieżącym budżetu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Powyższa kwota wykazana została w załączniku numer jeden wieloletnia prognoza finansowa w pozycji cztery trzy wolne środki, o których mowa w artykule dwieście siedemnastym ustęp drugi punkt szósty ustawy o finansach publicznych. Planowany deficyt budżetu w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim wynosi osiemnaście milionów czterysta czterdzieści siedem tysięcy sto pięćdziesiąt siedem złotych siedemdziesiąt cztery grosze. W załączniku numer dwa wykaz wieloletnich przedsięwzięć miasta Bukowno na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty szósty wprowadza się zmianę na zadaniu majątkowym pod nazwą Adaptacja budynku po banku spółdzielczym z przeznaczeniem na działalność Urzędu Miejskiego w Bukownie, okres realizacji dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty trzeci. Zwiększa się łączne nakłady finansowe do kwoty pięć milionów osiemset sześćdziesiąt dwa tysiące czterdzieści osiem groszy. Zwiększa się limit zobowiązań do kwoty pięć milionów sto siedemdziesiąt jeden tysięcy trzysta czterdzieści dziewięć złotych czterdzieści osiem groszy. Zwiększa się limit wydatków w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim do kwoty pięć milionów sto siedemdziesiąt jeden tysięcy trzysta czterdzieści dziewięć złotych czterdzieści osiem groszy. W związku z koniecznością wykonania dodatkowych robót na wyżej wymienionym zadaniu, podbicie fundamentów, wykonanie przyłącza gazowego do budynku, usunięcie zawilgocenia na ścianach w piwnicach, zasadnym jest zwiększenie wydatków w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim o kwotę siedemdziesiąt tysięcy pięćset złotych. Proszę Państwa, otwieram dyskusję nad projektem. Nie widzę. Przechodzimy do, zamykam dyskusję, przechodzimy do głosowania. Za trzynaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Uchwała została podjęta. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu czwartego porządku obrad. Mamy tutaj rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zarządzenia wyborów do zarządu osiedla Wodąca.
Przeczytam Państwu uzasadnienie. Zgodnie z paragrafem szesnastym Statutu Samorządu Mieszkańców Osiedla stanowiącego załącznik do uchwały numer osiemnaście przez sto czterdzieści osiem przez dziewięćdziesiąt sześć Rady Miejskiej w Bukownie z dnia dwudziestego szóstego czerwca dziewięćdziesiątego szóstego roku w sprawie statutu samorządu mieszkańców osiedli wybory do zarządu osiedla zarządza Rada Miejska. W dniu trzeciego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku upłynęła kadencja zarządu osiedla Wodąca. Zwołane na dzień dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ogólne zebranie mieszkańców osiedla Wodąca nie dokonało wyborów zarządu osiedla ze względu na brak wymaganej liczby mieszkańców władnych do podejmowania uchwał w tej sprawie. W związku z powyższym podjęcie przez Radę Miejską uchwały o zarządzaniu wyborów jest zasadne. Proszę Państwa, otwieram dyskusję. Czy ktoś w tej sprawie z Państwa chce zabrać głos? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Za trzynaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Uchwała została podjęta. Dziękuję Państwu bardzo. Proszę Państwa, nie mamy w porządku obrad innych punktów, ale musimy w związku z tym, że do końca października Rada musi być powiadomiona o naszych oświadczeniach majątkowych składanych, więc musimy to odczytać dzisiaj, bo sesja, już sesji w tym miesiącu nie będzie. Jest to ostatnia sesja. Bardzo proszę Panią Przewodniczącą o odczytanie.
Mamy trzy pisma. Pierwsze jest z Małopolskiego Urzędu Wojewódzkiego w Krakowie. Skierowane do Rady Miejskiej w Bukownie, dotyczy analizy oświadczeń majątkowych. Na podstawie artykułu dwudziestego czwartego h ustęp dwunasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, po dokonaniu analizy złożonych wojewodzie małopolskiemu oświadczeń majątkowych za rok dwa tysiące dwudziesty drugi przedstawiam informację na ich temat. Mirosław Gajdyszewski, burmistrz. Terminowość bez uwag, stwierdzenie nieprawidłowości bez uwag, działania podjęte w związku z nieprawidłowość-, nie, nieprawidłowościami bez uwag. Edmund Gmitruk, przewodniczący Rady Miejskiej. Terminowość bez uwag, stwierdzenie nieprawidłowości bez uwag, działania podjęte w związku z nieprawidłowościami bez uwag. Przedmiotowa analiza nie uwzględnia ewentualnych uwag skierowanych przez właściwy urząd skarbowy. Z wyrażami szacunku, z upoważnienia wojewody małopolskiego Rafał Czelacki, radca prawny, dyrektor Wydziału Prawnego i Nadzoru. Następne pismo. Staram się chronologicznie je odczytać. <clears throat> Też pismo skierowane do Rady Miejskiej. Wypełniając ustawowy obowiązek zawarty w artykule dwudziestego czwartego h ustęp dwunasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, przedstawiam informację o oświadczeniach majątkowych radnych Rady Miejskiej w Bukownie. W przedmiocie terminowości złożenia oświadczeń stwierdzam, że wszyscy radni złożyli oświadczenia w wymaganym terminie. W przedmiocie, w przedmiocie stwierdzonych nieprawidłowości informuję, że naczelnik Urzędu Skarbowego w Olkuszu w czterech oświadczeniach majątkowych wskazał nieprawidłowości polegające na: nie podano wartości nieruchomości, w punkcie drugim W punkcie drugim ustęp czwarty oświadczenia oraz podano błędną kwotę diety. Błędnie określono przynależność posiadanej nieruchomości, brak zgodności ze stanem ujawnionym w księdze wieczystej. Nie załączono kopii zeznania podatkowego za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Nie wykazano składnika mienia ruchomego, zakup samochodu z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. O stwierdzonych nieprawidłowościach poinformowano zainteresowane osoby, które złożą stosowne korekty. I kolejne pismo. Wypełniając ustawowy obowiązek zawarty w artykule dwadzieścia cztery h ustęp dwunasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, przedstawiam informację o oświadczeniach majątkowych zastępcy burmistrza miasta, sekretarza miasta, skarbnika miasta, kierowników referatów, dyrektorów jednostek organizacyjnych i pracowników jednostek wydających decyzje administracyjne w imieniu burmistrza miasta Bukowno. W przedmiocie terminowości złożenia oświadczeń stwierdzam, że wszyscy zobowiązani złożyli oświadczenia w wymaganym terminie. W przedmiocie stwierdzonych nieprawidłowości informuję, że naczelnik Urzędu Skarbowego w Olkuszu wskazał, że w jednym oświadczeniu majątkowym nie określono wysokości udziału we współwłasności nieruchomości. Naczelnik Urzędu Skarbowego w Będzinie nie wniósł uwag. O stwierdzonych nieprawidłowościach poinformowano zainteresowaną osobę, która złożyła stosowną korektę.
Dziękuję bardzo Panie Przewodniczący za odczytanie pism. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu piątego porządku obrad. Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam obrady sesji Rady Miejskiej. Dziękuję Państwu bardzo za udział i za uwagę.